Witam Was serdecznie i zapraszam do kącika Hani. Dzisiaj chciałam Wam pokazać trochę takiej Australii bardziej egzotycznej ze środka, zresztą dla mnie to też nowość. My jedziemy drogami bocznymi, najkrótszą właściwie trasą, jaką możemy dojechać do Cairns. I poprzednim razem, te dziesięć miesięcy temu, jak byliśmy, to jechaliśmy w takie miejsca turystyczne, najbardziej ciekawe, a dzisiaj tymi poboczami mniej uczęszczanymi i takimi czasami kompletnie pustymi. To głównie turystycznie, no i miast w zasadzie tutaj też nie ma. To jest terytorium północne i zamieszkuje tutaj prawdopodobnie tylko garstka ludzi. Często się pytaliście poprzednio, żeby pokazać Wam farmy. Nie jest to łatwe, ale tutaj przyjeżdżamy przez miejscowość i podejrzewam, że te he- helikoptery należą właśnie do właścicieli farm czy rolników, ponieważ ten cały teren okazuje się, że jest zagospodarowany krowami. Nas to również zaskoczyło, nawet Janusz po, <laughs> z tego wrażenia napisał wczoraj blog i zapraszam wszystkich, żeby go przeczytali, bo jest bardzo ciekawy, a my wjeżdżamy na teren, gdzie tylko i wyłącznie są krowy. Nie ma benzyny, jak widzicie, przez następne trzysta siedemdziesiąt pięć kilometrów. Nie będzie żadnej miejscowości, żadnej stacji benzynowej. Droga okazała się tak wąska i z tak wysokim poboczem, że jazda po niej była niesamowicie ciężka. Po drodze spotkaliśmy wiele orłów, które czekają na krowy, które ewentualnie mogą być zabite poprzez wielkie te- traki. Droga była okropnie ciężka do przejechania, było pełno dołów, wysokie pobocza, mieścił się tylko jeden samochód i wielka ciężarówka, jak jechała, to trzeba było uciekać w ten las, co nie było łatwe. Ja próbowałam nagrać, ile mi się udało, chociaż kamerą dosyć trzęsło, a do tego, jak widzicie, jazda nie jest łatwa, bo jesteśmy osaczeni ze wszystkich stron krowami przeróżnego gatunku, przeróżnego koloru. A krajobraz się zmieniał również z niesamowitych krajobrazów takich jak ten i przepięknych kawałków buszu i lasu australijskiego do absolutnej pustki jak oceanu, trawy niekończącej się. A ja miałam taki pomysł właśnie, mówię do Janusza, pojedziemy sobie boczną trasą, to będzie spokój, nie będzie ciężarówek, będziemy sobie elegancko jechać. Łatwo, a się okazało, że ciężarówek tutaj <laughs> było dużo więcej niż na głównych drogach, bo one przyjeżdżają i po to bydło, a tego, jak widzicie, jest miliony, to jest tak olbrzymi teren, on się ciągnie Setki albo i tysiące kilometrów i tych krów jest niesamowita ilość i jazda z nimi nie była łatwa, szczególnie wieczorami. Bardzo ciężko się jechało. Także oprócz kopalnictwa Australia stanie się zagłębiem chyba produkcji mięsa, takiej ilości tego tutaj chodzi i wygląda na to, że one sobie szczęśliwie tutaj żyją, grasując sobie same, bez opłotowań, bez żadnych ograniczeń i żywią się tym, co znajdą sobie tutaj w buszu, wodę piją w tych rowach i w przeróżnych takich małych, to się billabong nazywa, no i potężne ilości papug, które żywią się chyba ziarnem z tej trawy. Nie są one kochane przez farmerów, ponieważ bardzo niszczą wszelkiego rodzaju pola zbożowe i tak samo jak, tak jak obsiądą to drzewo, tak obsiądą drzewa owocowe i obetną wszystkie owoce kompletnie doszczętnie.
Bardzo ciężko sobie wyobrazić papugę jako szkodnika, ale myśmy mieli własne takie doświadczenie jeszcze kiedyś na początku naszego pobytu w Australii. Mieliśmy piękne drzewo migdałowe, które pięknie kwitnęło, kwitło i miało pełno migdałów, aż któregoś dnia przyleciało stado papug takich i dosłownie w minutę obcięły absolutnie <laughs> wszystko, co było jadalne na tym drzewie i wtedy zrozumieliśmy, dlaczego farmerzy australijscy bardzo ich nie lubią.
A to prawda. <laughs> Ale jak cudowne spanie było tutaj właśnie w takim pustkowiu, gdzie nie było niczego i ta, ten koncert papuzi, przepiękny zachód słońca. Siedzieliśmy sobie na takiej sawannie i oglądali to. Także tego rodzaju przeżycia to chyba są same w sobie warte tego, żeby być na takiej pustkowiu, jak tylko ktoś ma taką możliwość. Tego się nie da opisać, a temperatura do tego jest tak boska, bo wieczorami akurat tego w tym czasie było około dwudziestu trzech, czterech stopni, także temperatura balsamiczna do ciała, w ciągu dnia dwadzieścia osiem stopni, coś pięknego, coś nie do opisania, coś zupełnie innego niż to, co znamy. Szkoda, że tak wielu ludzi boi się tej, tego pustkowia, boi się sypiać na miejscach, które nie są opłotowane, nie są oświetlone i sami siebie okradają chyba z najpiękniejszej przyjemności, jaką można w życiu przeżyć, bycia sam na sam z przyrodą, z naturą, z ptakami, bez świateł miast, bez zgiełku miejskiego, bez <laughs> wszelkiego rodzaju wygód i po prostu poznać piękno natury i piękno bycia z naturą. Ja już Was żegnam i życzę Wam przemiłych dni. Teraz w Polsce piękna pogoda, wakacje, korzystajcie z każdej chwili, cieszcie się życiem, bo życie to jest raj. Ja jestem Hania i do usłyszenia.